Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na, ko- na kolejny odcinek pod tytułem Na Antarktydzie odkryto prostokątną dziurę sięgającą głęboko do wnętrza. Dokąd prowadzi ten fragment? Materiał dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Och, jakie pogłoski związane z losami Hitlera nie zostały wymyślone i fakt, że uciekł do przygotowanego bunkra w dżungli Ameryki Południowej i fakt, że na Księżycu zbudowano prawie niemiecką bazę i tylko szczęściem, że tam nie poleciał pod koniec wojny. Ile napisałeś o Antarktydzie, to tak jakby udało im się przekopać lód całe miasto przemysłowe z fabrykami, hangarem do łodzi podwodnych, magazynami i tak dalej. A teraz, a teraz za każdym razem, gdy ten czy inny badacz odkrywa na mapie Antarktydy coś podobnego do przejścia lub jaskini, wielu zaczyna mówić, cóż oto dowody, to wydarzyło się niedawno. Korzystając z map odnaleziono cudzysłów drzwi lub wejście do jaskini o gładkich ścianach. Każda strona wejścia ma nieco ponad dwa met- cztery metry. Po odkryciu dziury pojawiło się wiele wersji. Co znaleziono? Tajemnicze przejście, źródło zdjęcia i tak dalej. I według jednej z hipotez jest to wejście do tajnego bunkra Niemców, który pod koniec drugiej wojny światowej osiedlili się w lodach Antarktydy. Projekt cudzysłów Nowej Szwabii przygotowany jest od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i do dziś toczy się dyskusja, czy został ukończony, czy nie. Badacz, który dokonał odkrycia, jest pewien, że to przejście jest, nie jest głównym wejściem do podziemnej bazy. Faktem jest, że e, aby Niemcy nie zostali wykryci, zrealizowali projekt w taki sposób, że można było się tam dostać jedynie łodziami podwodnymi. Jest więc mało prawdopodobne, aby miało to w ogóle coś wspólnego z, z cudzysłów Nową Szwabią. Dużo ciekawsza wydaje się wersja kanadyjskiego historyka, filozofa i dziennikarza Roberta Ashea. Jego zdaniem w głębi Antarktydy Amerykanie utworzyli bazę więzienną dla najsłynniejszych przestępców. Ponadto Robert twierdzi, że odkryto tam starożytne osady, które z powodzeniem zaadaptowano dla, na laboratoria i zespoły mieszkalne. W rzeczywistości może się okazać, że Antarktyda jest bardzo zaludnionym miejscem na Ziemi. Po prostu żyją ci, których nie należy wpuszczać do społeczeństwa lub których tajemnic nie należy zdradzać.
Oczywiście, oczywiście, jeśli chodzi o przejście na Antarktydzie, gdzie byliśmy bez kosmitów, ufolodzy Anthony Rogers i Scott Waring również przedstawili swoje przypuszczenia na temat odkrytej jaskini. Cudzysłów. Takie wiadomości okresowo pojawiają się na po-, w polu informacyjnym. Jest wielce prawdopodobne, że jest to formacja naturalna. Jednak jeśli przyznać, że nie jest to jedyna cywilizacja we wszechświecie, to istnieje już szansa, że w głębinach naszej planety, na dnie mórz i oceanów, w, w tunele i, są tunele i zagłębienia w ziemi oraz rzeczywiście pod, pod lodową Antarktydą mo- mogą znajdować się całe bazy i miasta kosmitów. Tam chyba jest coś takiego, mówił też Phil Schneider, że walczył z kosmitami i tak dalej. Może coś takiego jest ukryte w lodzie przed naszymi oczami. Najbliższą osadą ludzką przejścia jest włoska baza antarktyczna. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jeden z polarników z Włoch twierdzi, twierdził, że widział na niebie obiekt w kształcie dysku. Jak się później okazało, specjalistę wywieziono do Europy i zawieszono w pracy. Nie wiadomo, czy ma to związek z incydentem, czy też coś stało się ze zdrowiem polarnika. Nie sądzę. Tuszowanie spraw chyba tak jakoś wygląda. A jak widzimy, Info, informacji o Antarktydzie jest niewiele, dlatego niezależni badacze i zwolennicy teorii spiskowych budują różne teorie. Tak naprawdę prawda może być zarówno bardziej prozaiczna, jak i bardziej fantastyczna, od zwykłej jaskini po, po lo, lodzie do, po stworzoną przez człowieka konstrukcję kosmitów. A więc to chyba już by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!